Cześć moi kochani, z tej strony dwa tysiące subskrypcji. Za niedługo zmieniam nazwę, także będzie git. I dzisiaj mamy o dziennikarzu, który został pobity we Wrocławiu, bo nie podobały mu się homofobiczne napisy. <clears throat> Zauważyłem homofobiczne napisy na murach, powiedziałem do, do mojej dziewczyny, że to skandal, mówi Przemysław Witkowski, dziennikarz pobity we Wrocławiu. Napastnik przechodził obok i usłyszał komentarz, gdy Witkowski zatrzymał się dalej, zsiadł z roweru, został dotkliwie pobity, za ma złamany nos. Dziś we Wrocławiu na wybrzeżu Odry podczas przejażdżki rowerem napadnięto dziennikarza Przemysława Witkowskiego. Poro-, porozmawialiśmy z nim nie, niedługo, niedługo po zdarzeniu i przyjeździe policji. Jechałem y, bulwarem, zauważyłem napisy walcz z L G B T na murze. Powiedziałem do mojej dziewczyny, że to skandal. Odpowiada Witkowski. Pojechali dalej, ale chwilę później dziennikarz zamierza, zamie-, zatrzymał się, aby sprawdzić koło od roweru. Wówczas pojawił się mężczyzna, który, który wcześniej przechodził obok Witkowskiego, skomentował napisy. Witkowski spytał się, nie, spytał, nie podobają ci się napisy? Mm-hmm. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą, że nie, a on zaczął mnie bić. Bił dwadzieścia trzy trzydzieści razy, relacjonuje dziennikarz. Policja pojawiła się na miejscu zdarzenia po około godzinie. Obecnie Witkowski jest w drodze do szpitala, ma złamany nos. O, ładnie go obili. Przemysław Witkowski jest dziennikarzem, wykładowcą i buda-, badaczem. Specjalizuje się w analizowaniu ruchów i grup radykalnych, lewicowych i prawicowych oraz badaniem ideologii w, w popkulturze. W swojej pracy ma wiele uwagi poświęca mniej, mniejszościom, mniejszościom etnicznym, religijnym oraz społecznym. Współpracuje z różnymi mediami, uczy i identyfikuje dziennikarstwa komunikacji społecznej Uniwersytetu Wrocławskiego i Collegium Civitas w Warszawie. No i dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.